Hej, cześć, witajcie, ja jestem Kuczi. Zapraszam do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny. Jak widzicie, już tutaj od samego początku działamy z diabelskimi sidłami. Co jest, co jest, co jest? Czemu nie mogę trafić? Dobra, strzelamy, nie ma czasu. No dawaj, dawaj, Hermiona. Dobra, Hermiona już chyba uwolniona. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ron jakoś tak się nie spieszy. O, tutaj ty dziadu. Dawaj Rona, dawaj Rona, dawaj Rona, dawaj Rona. Jeny. No. Strasznie topornie to poszło, ale uwolniliśmy ich.
Thanks, Harry.
That was close, Harry.
Dziki Harry.
This way, Harry.
<laughs> Dziki Harry. Boże, to spolszczenie czasami po prostu tak świetnie wygląda. <clears throat>
You have to catch the key, Harry.
Tutaj przydadzą się umiejętności Harry'ego.
Time to put your Quidditch skills to practice.
Tak jest. Up.
Good luck, Harry.
Pędzę, pędzę. Gdzie jest ten klucz? O, tutaj mamy go. Chodź tutaj, spryciarzu. Ale ty. Chyba nie będzie go tak łatwo złapać, jeśli dobrze pamiętam. No właśnie. A ty. Jak tłuczki się zachowują te kluczyki. Oj, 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 oj. Gdzie on zniknął? Ale mnie zrobił w balona. No teraz, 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 teraz mamy go. No nie, nie szturchajcie mnie. Dawaj, Harry. Tak jest. Co on się nagle taki duży zrobił, ten klucz?
Well done, Harry. Let's see where this leads.
Well done, Harry. Dobra. Ech, już myślałem, że się coś zbagowało. Harry musiał po prostu dolecieć.
Dziwne są te szachy tutaj.
The next puzzle is a gigantic chessboard. Ron's gone through to play. I hope he's all right.
Nie wiem, biegniemy, zobaczymy, zobaczymy. Ronuś, trzymaj się, kochanie. Dobrze, zapiszmy, bo często gęsto mi nie wychodziło w tych szachach.
Oh, Ron, are you all right?
I've defeated most of the pieces, but I've been hurt. It's up to you now, Harry.
Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely. Walk onto the board, Harry, to start the game. Do be careful.
Oczywiście. Okej. Dobra, ci się klepią. Wydaje mi się, że jak pójdę w to miejsce, chociaż nie, w to lepiej, to powinno być dobrze, czy nie? Czy zapędzą mnie w róg i będzie niewesoło? Pytanie. Dobra, idźmy dalej. Zobaczymy. Ajajajajaj, chyba dałem ciała. Bo teraz robię ruch w prawo, to ten mnie tutaj skosi. O matko. Dobra, jeszcze raz.
Oh, Ron, are you all right?
I've defeated most of the pieces, but I've been hurt.
Ronuś, ja wiem, ja wiem.
It's up to you now, Harry.
Dobra, spróbujmy zacząć w takim razie od bardziej zewnętrznej.
Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely. Walk onto the board, Harry, to start the game. Do be careful.
No dobrze, ale jak zacznę z tej białej, to ten mnie nie gwiźnie? Nie, dobra, też się tutaj kasują. W ogóle ciekawe, że on go mieczem wali, a giną oba. Tak, no teraz chyba powinno być dobrze, jak pójdę sobie tutaj w tą stronę. Czy znowu źle? Nie, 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 tak mi się wydaje.
No zobaczymy. Bo teraz jakbym się cofnął tutaj, to te dwa by się zaczęły kasować. No dobra, spróbujmy. Okej, troszkę wyczyszczone. No tak, no i teraz jak sobie tutaj pójdziemy. <gasps> O nie. No, dałem ciała. Szlak. Naprawdę? Ja się teraz będę z tymi szachami męczył, to nie wierzę.
Oh, Ron, are you all right?
I've defeated most of the pieces, but I've been hurt. It's up to you now, Harry. <sighs>
Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely.
Bo muszę głębiej wejść, mi się wydaje.
Walk onto the board, Harry, to start the game.
Spróbuję.
Do be careful.
Dobra, zacznijmy z tego pola. Mhm. Teraz tak, te się tutaj zbliżają. To ja teraz powinienem uciekać do narożnika, czy w prawo? Do narożnika zdecydowanie. Dobra, idźmy tutaj. Teraz gdzie? Tutaj spróbujmy. No dobra, to już powinno być ok. Ale też mam wrażenie, że tak jakoś na styk, na styk, ale się udało.
Come on, let's go.
W drogę, w drogę, Herma. Co nas czeka teraz? Co za muzyka. Czujecie to napięcie? Nawet nie widziałem, jak zapisało.
Oh no! The exit is blocked by magical fire.
Okej, wyzwanie profesora Snape'a.
Looks like you have to choose the right potion. Be careful, Harry. It could be poison. This one looks like it will help us through the fire. Watch closely and keep your eye on the correct potion. Then choose wisely.
To zdecydowanie jest ten. Nie ten. Jezu, ja nie mogę zaznaczyć ich. Ten tutaj. Po środku z tyłu. Tak jest. Dobrze.
Here it goes again.
Skupienie. Dobra, przed Harrym stoi właściwa fiolka. Nie to, nie to. To. Tak jest. Co dalej? Coraz szybciej.
It's even faster this time.
Okej, po prawej od Harry'ego stoi właściwa fiolka. Tak, właśnie ta. Jeszcze raz. Uhuhu.
That's really confusing.
Twoje gadanie nie pomaga. Okej, całkiem z prawej. Tutaj ta. Dobrze. Jeszcze?
Now, that's ridiculous.
Okej, całkiem z lewej. Czyżby, czyżby?
Well done, Harry. You picked the right one.
Udało się, udało. Chlej to Harry, Harry. Lecimy dalej.
You've got to find Snape on your own.
Czas pokonać Snape'a.
I'll go back and help Ron. Good luck, Harry.
<clears throat> Dobra. Skrzyneczka. Mam nadzieję, że tam będzie żabka. No, jak na zawołanie, nawet dwie. Dziękuję. Co? To nie jest Snape? Tego się nie spodziewałem. Przecież to był profesor Quirrell. Oho, jeszcze skakanie. No, żeby tylko nie spaść. Chociaż tutaj był safe, to pół biedy. Dobrze. Wchodzimy za nim.
I wondered whether I'd be meeting you here, Potter.
O, ty bezczelny, kłamliwy gadzie.
I suppose you were expecting someone else. Well, it's me, scared, stuttering Professor Quirrell. You're far too inquisitive to remain among the living.
Nie.
Flipendo! Flipendo!
Nie przeszkadzaj.
Flipendo! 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 Flipendo!
O, ty. Pchaczu jeden.
Flipendo! Flipendo! Flipendo!
Zdążę? Przed nim, zanim go zepchnie? Dobrze, zdążyłem. Dobra, to pewnie tak będzie spychać. Szybko, bo zaraz we mnie będzie strzelać. O, już strzela. O, śmieciarki przeszły. <laughs> Nie wiem czemu, ale jakoś przerażające to jest. Zostaw to. Byś chciał, żeby ktoś tobie tak robił pod górkę? Oj, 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 oj. Aj, dawaj żabę. Ten jak się wkurzył. Dobrze, że jak ja stoję pod tym. Ty, no uspokój się. Nie, nie wchodź na to, Harry! Harry! Ty zaraz zginiesz, Harry! No. O Jezu. Tu cię mam.
Curses, Potter! You will not succeed again.
Myślałem, że mu liścia sprzeda, ale by się zdziwił, jakby mu liścia sprzedał. Dobra, są tu jakieś żabcie? Są. Ojej, no. Się namnożyły. Pozbieramy, zapiszemy i idziemy na finałową walkę ze złem. Prawie wszedłem, nie zapisałem. Znowu zwierciadło. Kochani, mamy go. Mamy kamień.
He has the stone.
Give me the stone.
Let me speak to him face to face.
Master, you're not strong enough.
I have strength enough for this.
I pamiętam ten moment, jak on sobie ten łeb okręcił. Powiedzcie mi, jak to jest, że Voldemort w pierwszej części ma nos?
To jest naprawdę niebywałe.
Me.
A.
Maybe I can cast Flipendo on the wobbly pillars.
Ojoj. Kylem. Spróbuj szczęścia. Nie bardzo. Chyba źle zrzucam na niego te... <clears throat> Poczekajcie, bo on musi chyba bardziej tutaj podejść. Nie, jeszcze bardziej. Chodź tutaj. Chodź tutaj, łysy łbie. O, właśnie tu. Bum.
Hand over the stone.
Nie, nie, musisz bardziej, bardziej. O tak. I bąk. <laughs> No, co tam masz jeszcze dla mnie? O, jak się ładnie ustawił od razu. I bąk. O, Harry znowu mnie. O Jezu, nienawidzę tego. O, nie wiedziałem, że na tym się zatrzymuje.
You can't escape me.
Oj, oj. Tu, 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 tu. Zostaw mnie. Uff. Dobra, strzelaj, strzelaj. Pełna swoja moc. Tak.
You will yield to me, Potter.
Tak mówisz? Leci. Dobrze, nie doleciało. Szybko. No to ostatni strzał. Zabij niepotrzebnego.
This is your last warning.
Ja mam pełne życie, on ledwo zipie i to jest moje <laughs> ostatnie ostrzeżenie.
Pokonany. Pierwszy raz pokonany. Jeszcze nie raz nam będzie zachodził za skórę, ale na razie pokonaliśmy go. No Albus jak zwykle na czas. Dzięki, dzięki. Dambuś.
Dumbledore smiled. What happened down in the dungeons between yourself and Professor Quirrell is a complete secret, he said. So naturally, the whole school knows. The stone had been destroyed, but Harry remained fearful that its loss would not prevent Lord Voldemort's return. Dumbledore nodded, sharing his concern. Nevertheless, Harry, if our battles do no more than slow Voldemort's return, with luck he may never regain his power at all. Harry made his way down to the end-of-the-year feast alone that night. The great hall was decked out in green and silver to celebrate Slytherin winning the House Cup.
Aż ten Slytherin.
When Harry entered, there was a sudden hush. He took a seat between Ron and Hermione, trying to ignore the stares of the other students. The House Cup, announced Dumbledore, is awarded to the team with the most house points. At the moment, that would seem to be Slytherin. A storm of cheering and stamping broke out from the Slytherin table.
Uuu.
However, continued Dumbledore, in recognition of Mr. Harry Potter's pure nerve and outstanding courage, I award Gryffindor 60 points. Harry's table erupted with cheers and applause. The additional points had won the House Cup for Gryffindor.
O, to ładnie skrócili.
It was the best evening of Harry's life. Better than winning at Quidditch or Christmas or knocking out mountain trolls. He would never, ever forget tonight.
I teraz eksperyment Freda i George'a.
No genialny żart. Warto było zbierać fasolki przez cały rok, żeby zasypać je nimi Snape'a. Także, moi drodzy, no jak widać troszeczkę kart zabrakło. Kiedyś myślę, że znajdę je wszystkie. Mam taką nadzieję. Dobrze, jak tu kontynuować? No nie znalazłem, no. Escape? Tak jest. Tym samym kończy się seria z Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego. Dziękuję bardzo, że byliście i zapraszam na kolejną, tym razem nie jedną, a dwie serie, które będą pojawiać się dzień po dniu. Na przemian. Tak, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. A tymczasem zapomniałem, w ogóle dzisiaj jest 24 grudzień, więc wszystkiego najlepszego na święta, spełnienia marzeń w gronie bliskich lub samemu, jak wolicie. Byle było wam po prostu dobrze. Dzięki śliczne, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Na razie.